Zapraszamy na szalony koncert życzeń. Życzę Ci dużo zdrowia, szczęścia i radości. I to, o czym marzysz, by się spełniło, a to, co kochasz, by Twoje było. Dzwoni, śpiewa serce moje, dzisiaj urodziny Twoje, więc ja składam Ci życzenia zdrowia, szczęścia, powodzenia, dużo szczęścia i radości, sto lat życia, mało złości, dni spokojnych, pełnych wygód, dużo zdrowia, wielu przygód. Życzę Ci dużo zdrowia, szczęścia i radości i to, o czym marzysz, by się spełniło, i to, co kochasz, by Twoje było. Wszystkiego, co najlepsze. Drogi Krystianie, w dniu dwudziestych piątych urodzin Twoja małżonka za moim pośrednictwem chciała Ci złożyć najserdeczniejsze życzenia, wyznać Ci miłość taką bardzo mocną, a ja wiem, jaką ona ma miłość do Ciebie, bo rok temu graliśmy Wam wesele, a w dniu dzisiejszym składam Ci życzenia z okazji Twoich dwudziestych piątych urodzin. Masz wspaniałą żonę, życzę Ci miłości, wytrwałości i dużo, dużo zdróweczka. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam, niech żyje nam, niech żyje nam. A nasz Krystian w zdrowiu, szczęściu, niechaj żyje nam. Szalony Drużba, pa, pa. Przyszedł dzisiaj taki dzień, dwa serduszka złączą się, dwa serduszka połączone w kościółeczku tym. Będę śpiewał wszystkim wam, magik będzie głośno grał. Już niedługo, ach kochani, przygotujcie się. Łopa! dwadzieścia cztery lata sobą wytrzymali, jedno od drugiego nie pouciekali. Ewelinko i Pawle, w dwudziestą czwartą rocznicę waszego ślubu składam wam miłości, serdeczności i wielkie, wielkie pozdrowienia płyną od Nowego Sącza specjalnie dla was. Składam wam je Szalony Drużba oraz, uwaga, uwaga, o Ania z całą resztą. Ania z całą resztą i ja się do tych życzeń dołączam. Życzę wam wszystkiego, co najlepsze.
A dodatkowo Ewelinka obchodzi swoje czterdzieste drugie urodziny. Ewelinko, kochający mąż, Ania i cała reszta oraz szalony Drużba składają Ci samych, samych, samych pięknych chwil w Twoim życiu. Ale Ty jesteś słodka, chciałbym się z Tobą spotkać, będę po Ciebie wieczorem, gdzie chcesz, to Cię zabiorę. Ale Ty jesteś słodka, chciałbym się z Tobą spotkać, będę po Ciebie wieczorem, gdzie chcesz, to Cię zabiorę. O, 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 o. Mam specjalne życzenia w dniu urodzin od kochającej narzeczonej Ewelinki dla swojego narzeczonego, a zarazem Walentego w dniu Twoich urodzin. Życzę Ci wszystkiego, co najlepsze, pomyślności, radości, miłości. Za moim pośrednictwem składa Ci Twoja Ewelinka, narzeczona. Jeszcze raz wszystkiego, co najlepsze. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. <laughs> Kochani, o uwagę proszę Katarzynę Sosnowicy. Kasiu z Sosnowicy, w dniu Twoich osiemnastych urodzin. Moc życzeń przesyła Ci wujek Adam, ciocia Angelika oraz dzieci. Wujek Adam, ciocia Angelika oraz dzieci przesyłają Ci moc serdecznych życzeń w tym wyjątkowym jakże dla Ciebie dniu osiemnastych urodzin. Ja się do tych życzeń dołączam. Życzę Ci, droga Kasiu, wszystkiego, wszystkiego co najlepsze. Wytrwałości, w przyszłości pięknej miłości oraz samych sukcesów, żebyś tą sobie drogę obrała tak, żebyś była bardzo szczęśliwa. Składam Ci ja, cały zespół oraz Twoja ciocia z wujkiem. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje Kasia nam. Niech żyje nam. Pozdrawiam, Kasiu, najlepszego. Z bliska i z daleka szczęściu i radości wszystkim wam życzymy, oj dużo miłości. Serdeczne pozdrowienia dla wszystkich zakochanych, miłości, radości w dniu Walentego. Szalony Drużba, Krzysztof Górka, hej, hej, hej! Niech żyje nam, niech żyje nam, niech żyje długie lata, a anioł stróż z tych białych róż niechaj ci wieniec splata. Niech żyje nam, niech żyje nam. Wiktor, z okazji twoich Urodzin. Wszystkiego co najlepsze, szczęścia, zdrowia, pomyślności, spełnienia marzeń, w tym jeszcze można powiedzieć rozpoczynającym się roku. Życzę Ci szalony Drużba, Krzysztof Górka. Pamiętam Cię z wesela, byłeś rewelacyjnym jurorem, super to wódkę słodziłeś, a doszły mnie słuchy, że prawdopodobnie jesteś teraz najbardziej pożądanym jurorem w okolicy. Dlatego wszystkiego co najlepsze, szczęścia, zdrowia, pomyślności. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, Wiktor żyje nam. Taka moja ksywa, taka moja sfora. Od Nowego Sącza pozdrawiam Wiktora. Wszystkiego co najlepsze, szalony Drużba, pozdrawiam Cię. Icu, picu, icu, picu, trowecka zielona. Icu, picu, icu, picu, aż powyżej kolana. He, he, hej! Najserdeczniejsze pozdrowienia od szalonego Drużby dla Oliwki w dniu piątych urodzin oraz niedługo trzecie urodziny będzie obchodził jej braciszek Szymon, którzy są wiernymi naszymi fanami. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, cieszę się, że jesteście z nami, że słuchacie naszych piosenek. Pozdrawiamy Wam, dużo zdrówka życzymy, bawcie się dobrze, wszystkiego co najlepsze. Każda ładna krakowianka, paj tuli, paj tuli, paj, ma fartuszek po kolanka, paj tuli, paj tuli, paj, a spódniczkę jeszcze niżej, paj tuli, paj tuli, paj, żeby chłopcom było bliżej, paj tuli, paj tuli, paj. Hej, hej, hej! Witam Was, kochani, dobry wieczór. Kłania się szalony Drużba Krzysztof Górka. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj e, magik pędzi na weselicho het nad samo morze. Ja niestety z przyczyn e, osobistych nie mogłem z nimi pojechać, ale Państwu młodym życzę wszystkiego, co najlepsze, szczęścia, zdrowia, pomyślności, wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze, dobrego weekendu. Zielono trowecka w moim ogródecku będę cię kochała, mój ty kochanecku. Przez ręce Maryi i za jej przyczyną niech strumienie łaski, niech strumienie łaski na babcię popłyną. Niech strumienie łaski, niech strumienie łaski na babcię popłyną.
Droga babciu, wszystkiego najlepszego z okazji dziewięćdziesiątych czwartych urodzin dla babci Ludwiki. Składa wnuczka z mężem i oczywiście szalony drużba Krzysztof Górka. Dwieście lat, dwieście lat, niech żyje babcia nam. Dwieście lat, dwieście lat, niech żyje babcia nam. Dwieście lat, dwieście lat, niech żyje babcia nam. Niech żyje nam. Droga babciu, najlepszego jeszcze raz Tobie życzę, a prawdopodobnie, że babcia jest naszą największą fanką i wnuczka mi mówiła, że jak babcia się coś słabiej poczuje, to nie sięga po żadne lekarstwa, tabletki, ale najlepszą kroplówką są filmiki z szalonym drużbą. Pozdrawiam Cię, babciu, Krzysztof Górka. Wszystkiego, co najlepsze. Dziś w dniu ślubu moi mili, życzę cieszą się do łez, byście w swej miłości tkwili, aż po życia swego kres. Byście w zdrowiu, szczęściu byli, razem dzielą życia trudy, aby wasze wspólne życie nie zaznało nigdy nudy. Aby wasze wspólne życie nie zaznało nigdy nudy. Hej, hej! Mając taką córkę jak Roxana, wasze życie na pewno nie zazna nudy. Droga Karolino i Marcinie, z okazji waszego ślubu życzę wam wszystkiego, co najlepsze. Zdrowia, szczęścia, pomyślności składa wam wasza córka Roxana oraz szalony drużba Krzysztof Górka w dniu waszego ślubu samych radosnych zdarzeń. Niech będzie on początkiem spełnienia waszych marzeń. Kieliszki do góry, hej wesele, zaczniemy sobotę, skończymy w niedzielę i tu ścian nikt nie będzie podpierał, nikt nie zapomnie tego wesela. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Karolinko, Marcinie, jeszcze raz wszystkiego co najlepsze od córki Roxany i szalonego drużby właśnie dla Was. Wspaniałej zabawy. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.